Mamy bieg, uderzamy długie ciosy. Luźno do przodu. Hop! Hop! Raz.
dwadzieścia dwadzieścia trzy. La Coca Familia, charakterni. Siła jedności. Lecimy.
Medusa Beats.
Siemano, pierwsze seminarium sportowe Birmingham. Zapraszamy wszystkich licznie. Super klub Ronin M M A Birmingham. Mamy tutaj wspaniałego fizjoterapeutę. Właśnie pierwsze seminarium prowadzi trener Sibiga razem z Mariem z Gromdy. Zawitał jeszcze u nas paru chłopaków z Gromdy. Proszę zobaczyć, jak dobrze im idzie. Oczywiście mamy stację, gdzie każdy może coś przekąsić, napić się od Wikinga, nasz przyjaciel wieloletni.
Oczywiście możemy napić sobie się aminokwasów od firmy Seven Nutrition, izotoniczka przetreningówkę, orzechy od Wikinga, możemy zjeść batonika, napić się szejka po seminarium. Na każdym seminarium jesteśmy razem ze Sportowe Birmingham.
Tutaj razem z Mariem i z Lacoca stworzyliśmy ekipę Sportowe Birmingham. Co miesiąc będą robione seminaria, na każde będą przylatywali chłopaki, na następnym będzie Szczupson, później Łukasz Swirydowicz, Jacek Sieksa zawitał u nas na pewno. Jeszcze wielu innych zapraszamy, trenerów. Więcek Hunter mówił, Łazar z Gromdy też, że przyjadą, potrenują z nami, więc na pewno będą fajne treningi i zapowiada się dużo sportu w Birmingham. Zapraszamy wszystkich serdecznie, zobaczcie sami, jak im idzie.
Beats.
On, on nie zamuli, dzisiaj na pewno. Trening i walka, dla niego jedność. Dieta, zaparcie, jego codzienność. Jak mata i worek, czy w Polsce przestępczość. Prawo lub lewo, jak jasność i ciemność. Tu chęć zwycięstwa, dwóch racji jedność. Jak wola walki, zabija bierność. Spartan wojownik, cel charakterność.
W tej chwili wszyscy trenują bardzo ciężko. Właśnie spróbowali nowych przetreningówek, także mamy dosyć wysokie tempo.
Głowie potyczki, zawsze sumienność. Pnie się do góry po drabinie celność. Podkręca tempo, zdrada niewierność. Tego dziś przesyt, ludzka bezczelność. Jak ma być gotowy, ideą wierność. Nie patrzy na boki, zgubiłby prędkość. Wchodzi do ringu, pokazać męstwo. Tu pierwsza runda, pewne zwycięstwo.
Birmingham, zawsze dobra marka, dobre chłopaki działają w słusznej sprawie. Sport to jest nasza siła, to nas zjednoczy. Zapraszamy wszystkich Sportowy Birmingham. Pawko, Ryjek, Mario.
Apetyt na sukces i siła dzika. Herb charakterny, to pierwsza liga. Każdy zawodnik tu się nie dyga. Klatka czy ring, ulicznie rozgrywa. Apetyt na sukces i siła dzika. Herb charakterny, to pierwsza liga. Każdy zawodnik tu się nie dyga. Klatka czy ring, ulicznie rozgrywa. Druga już gala, wychodzisz kocie. Dalej jest w gazie i myśli o złocie. Swoje zdobywa, na szyi już noszę. Do celu dążę, się nie obnoszę. Sobie powtarzaj, co ranek kocie. Wartości ważniejsze jak każde pieniądze. Wstajesz na trening, nie sprawdzasz portfel. Zarzucasz płatki, rozrób sto pompek. Później na trening pompujesz formę. Siła jest w łapie, padają po bombie. Kontrakt podpiszesz na duże pieniądze. Solidna firma, to się wywiąże. Higiena życia nie wali po trąbie. Dieta, treningi, w nocy odpocznie. W gronie rodzinnym, bo tak jest dobrze.
Jego początek dla innych pogrzeb. Dla innych pogrzeb. Jedziemy! Ruszamy na treningi. Charakterni, pozdrawiam.
Miłość,
Siłownia Forty Bark M M A.
Zapraszamy na kolejne seminarium w styczniu. W styczniu następne seminarium zapraszamy. W lecie planujemy obóz w Kornwalii.
Dziękujemy bardzo wszystkim za przybycie i za organizację. Kozak!
Zajebista atmosfera, nie?
Fajnie, przyjedziecie następnym razem?
No a ja, normalnie.
W styczniu robimy następne.
Przyjedziemy na pewno, nie?
Elegancko, bardzo fajny klub.
Fajnie? Przyjedziecie następnym razem.
No pewnie, że tak.
Czekamy, zapraszamy.
Pewnie, że tak.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy wielkie.
Dziękujemy bardzo. Że jak w Birmingham po pierwszym seminarium.
No nie spodziewałem się, że tak duża ekipa dołączy do nas i, i, i poziom dosyć wysoki, także do, dosyć ciężko było znaleźć jakieś e, dobre techniki dla chłopaków. Także jestem, jestem, bardzo zadow- jestem bardzo zadowolony i miło zaskoczony.
Bardzo dziękujemy za trening i na pewno współpraca będzie trwała.
Oczywiście, super, dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Czekam na, na, na zaproszenie.
To cała ich ekipa muszą być widoczni. Bardzo dziękujemy wszystkim, że byliście z nami. Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję. Mega dziękuję, dzięki.
Dla mnie tata,
I goście.
Zajebiście, dobra robota.
dziękuję, dziękuję za taką frekwencję, jaka jest i mam nadzieję, że co? Że będzie was coraz więcej i zapraszamy do następnego eventu. Piąteczka.